Nadal jesteśmy w Instytucie Fizyki Jądrowej w trakcie Nocy Naukowców. Przeszliśmy do kolejnego namiotu, do kolejnej niezwykłej rzeczy. Co tutaj widzimy? Czy po angielsku to brzmi tak? Czy wiesz, że masz międzygalaktyczny detektor cząstek właśnie w swojej kieszeni? Tak naprawdę chodzi o smartfon. Żeby to wiedzieć, tu Robercie będziesz mnie kontrolował. Zainstaluj sobie aplikację CREDO Detektor w swoim smartfonie, żeby zobaczyć głęboko ukryte skarby we wszechświecie. A przedstawiam Państwu profesora Roberta Kamińskiego, który powie nam, na czym tajemnica tego polega. Jak ja mogę doświadczyć głębokich tajemnic wszechświata za pomocą mojego smartfonu.
Dziękuję Ci za wprowadzenie. Tak, to prawda, bo tajemnica nauki chyba tkwi w tym, że największe odkrycia mogą być dokonywane za pomocą najprostszych urządzeń, najprostszych równań. Takim urządzeniem na przykład jest smartfon. Chyba każdy w tej chwili go ma i to jest najciekawsze, że mają go ludzie w Nowym Jorku i na Saharze, gdzieś tam w namiotach, czy w Filipinach i w Australii, prawda?
I też nasi widzowie, wy, więc to także was dotyczy. Słuchajmy dalej.
Tak jak na tej planszy jest napisane, że dotyczy to smartfonów systemu Android, nie tylko. W tej chwili już mamy na iOS, czyli właściwie wszystkie smartfony można używać do tego. A na czym to polega? Chodzi o projekt CREDO. To brzmi troszeczkę jak wyznanie wiary CREDO. Rzeczywiście tak się nazywa, ustanowione w IV wieku jako wyznanie wiary. Natomiast jest to skrót, czyli Cosmic Ray Extremely Distributed Observatory. To znaczy, że najbardziej ekstremalnie rozproszone obserwatorium promieniowania kosmicznego.
Wiecie, co to oznacza? To oznacza, że i wy możecie uczestniczyć w tym ogólnoplanetarnym projekcie badawczym, prawda? Za pomocą <clears throat> swojego smartfonu możecie się przyczynić do jakby zbierania ogólnoplanetarnej wiedzy na temat tego, co przylatuje do nas z kosmosu, tak?
Tak. Warto powiedzieć i chyba trzeba, że projekt powstał tu, w naszym instytucie, kilka lat temu zaledwie. Jest to bardzo młody projekt i chyba z tego, co ja obserwuję na świecie, jest to najbardziej dynamicznie rozwijający się projekt, bo w tej chwili od 5 lat
Mów, mów, o co chodzi, bo ja już nie mogę wytrzymać.
<laughs>
Na razie mówię już starożytni Rzymianie, ale o co chodzi? O co chodzi?
Zdobywamy informacje o cząstkach. Na czym to polega? Otóż Cała przestrzeń kosmiczna jest przepełniona różnej energii cząstkami. Przeważnie są to protony, czyli najprostsze jądra najprostszego
Mówimy o tym czasem promieniowanie kosmiczne. Ono przylatuje do nas z kosmosu.
ze wszystkich stron.
Ze wszystkich stron.
O bardzo dużych energiach.
Łącznie z tej strony, że z podziemi.
Ale najbardziej te, które możemy obserwować, to są te, które zderzają się z atmosferą. Ile? 30 km nad Ziemią, prawda? Proton o bardzo różnej energii, a małej, ale czasami tak dużej jak na przykład cegłówka spadająca z drugiego piętra.
No dobra, ale ja mam mój smartfon tu, a nie 30 km nad ziemią.
Pojedynczy proton. I właśnie, i taki proton, uderzając w atmosferę, bo do tej pory podróżował przez próżnię, powoduje lawinę setek milionów wszystkich możliwych cząstek i też fotonów promieniowania świetlnego różnych, różnych cząstek i taka fala, tak zwany pęk atmosferyczny wpada na nas.
O.
Co chwilę. My tu rozmawiamy, a w tym czasie już wiele takich pęków nas zaatakowało. Na szczęście małej energii.
Uciekam, uciekam.
Nie, nie są groźne.
Ale nie, one są wszędzie. Nawet w mojej piwnicy, u mnie na strychu, wszędzie.
One są wszędzie.
Promieniowanie otacza nas.
Jeżeli twoja piwnica jest głęboko, to wtedy już stłumiony jest, albo w ogóle tam nie docierają, prawda?
A, stłumiony. I teraz jak możemy tego doświadczyć? No właśnie, Robercie, opowiedz.
Otóż jak to mierzyć? Jak to mierzyć? Jak mówiłem, najciekawsze odkrycia są możliwe przy użyciu najprostszych urządzeń. Otóż ja mam taki detektor, który używamy w kieszeni, zresztą każdy go ma. To jest smartfon. Każdy smartfon w tej chwili ma kamerę, czyli malutką matrycę. Niestety 2 mm na 2 to jest mało, prawda? Malutko, ale przez tą matrycę przelatuje promieniowanie kosmiczne. Nie ten proton, który się zderzył z atmosferą, tylko to, co wywołało tą lawinę setek milionów. I jedna taka cząstka uderza w matrycę i zostawia ślady. Możemy...
Wiecie, jak to jest? Widzieliście kiedyś stół bilardowy, na tym jest wiele kul. Nagle ktoś uderza jedną czerwoną kulę i w te wszystkie inne zaczynają latać. I te inne dolecą do tego smartfonu, a tamten proton się rozproszył. I będziemy mieli świadectwo tego, co się tam zdało, tak?
Tak, na matrycach są bardzo różne ślady. Mamy tutaj bardzo ładne zdjęcia takich śladów. Może ja pokażę.
No właśnie.
Tutaj. Mogą być proste ślady. Mogą być zakrzywione, nawet takie podwójne ślady. I teraz naszym zadaniem jest, bo mamy już ponad 15 milionów zarejestrowanych takich śladów, odcyfrować, które są prawdziwe z kosmosu, które są z Ziemi, a które są z elektroniki, bo też jest to możliwe. CREDO w ogóle jest projektem bardzo ciekawym, niezwykle dynamicznym. Zresztą tak jak każdy projekt jest wyjątkowy, ale CREDO wydaje mi się, że jest wyjątkowo wyjątkowy przez dwie rzeczy. Bada rzeczy globalne, które do tej pory było trudno badać. Do tego wymagana jest ogromna odwaga, czyli na przykład struktura wszechświata, ciemna materia, Ale też oferuje metodykę, która jest unikalna, bo metodyka opiera się właśnie nie na grupie osób, naukowców, którzy pracują w jednym instytucie czy obserwatorium. W ten projekt jest zaangażowanych masę, już w tej chwili już setki tysięcy ludzi na całym świecie. I co ciekawe, nie są to tylko naukowcy. Od dzieci do osób starszych. Nie liczy się wiek, płeć, nic się nie liczy. Ważne, żeby chcieli.
Czyli właśnie wy, nasi widzowie, też możecie stać się częścią tej społeczności. Społeczności, która w mniej lub bardziej świadomy sposób przyczynia się do poznania ogromu wszechświata, który nas otacza. Bo to nie jest tak, że my tutaj jesteśmy gdzieś sobie na tej ziemi, a gdzieś daleko, odlegle jest kosmos. My jesteśmy tą częścią kosmosu i te wszystkie promieniowanie kosmiczne, my go doświadczamy, ale też dzięki temu możemy coś więcej się o nich dowiedzieć. Jakie najważniejsze rzeczy moglibyśmy się dowiedzieć, bo domyślam się, że projekt jeszcze trwa i jeszcze trudno oczekiwać, żeby rezultaty były natychmiast, prawda?
On się rozwija się, jak powiedziałem, bardzo szybko. On będzie pełną siłą działał, jeśli na całym świecie będą miliony ludzi, którzy będą obserwowali to i kiedy dostaniemy większe detektory, ale to jest właśnie w trakcie. Jakie największe odkrycia? Ciemna materia. Chyba największe w tej chwili pytanie astrofizyków, fizyków. Higgs, cząstka Higgsa została już odkryta. Teraz ciemna materia. Czy jest? Co to jest? I jeżeli my zaobserwujemy takie lawinowe promieniowania, które są obserwowane na całej Ziemi, wtedy będziemy wiedzieli, to prawdopodobnie mogła być cząstka z ciemnej materii. Struktura wszechświata. Czy wszechświat jest płaski, czy ma dziury? Otóż można odkryć. Jeżeli cząstki bardzo szybkie, bardzo energetyczne, które są związane z krótką falą, przylecą później po jakimś wybuchu niż te, które są mniej energetyczne, czyli z dłuższą falą związane, to będzie znaczyło, że po drodze napotykały malutkie kwantowe dziury we wszechświecie. Czyli będziemy wiedzieli, wszechświat nie jest taki gładki, jak myślimy, jest pełen dziur.
To są niezwykłe pytania, a przy ich odpowiedziach możecie uczestniczyć także i wy. I to nie jest żart. Za pomocą waszego smartfonu. Konkretnie powiedz, Robercie, jak to zrobić? Co zrobić, żeby stać się częścią programu?
Należy ściągnąć z naszej strony internetowej aplikację CREDO, detektor, zainstalować ją. To trwa bardzo szybko, już jest naprawdę dopracowana, na Androida i na iOS-a i używać jej, ale zgodnie z instrukcją, czyli trzeba przykryć, całkowicie zasłonić kamerę i tak dalej, i tak dalej. Włączyć do prądu, bo niestety aplikacja pobiera prąd i no, można później badać swoje wyniki i wyniki tysięcy, setek tysięcy innych ludzi, albo nawet uczestniczyć w konkursach, które organizujemy dla szkół.
Krótko mówiąc, żeby prowadzić takie badania, trzeba przygotować swoje domowe laboratorium. Ale cóż to dla Was? I skoro już chcieliście dołączyć się do naszej transmisji Nocy Naukowcej, to znaczy, że już macie jakąś żyłkę naukowcy w sobie. Nie zmarnujcie tego. I może kiedyś razem z Robertem dokonacie wielkiego odkrycia. Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy.